Kiedy siadamy za kierownicę, potrzebujemy pewnej koncentracji, potrzebujemy przede wszystkim pozyskania informacji o tym, po czym jedziemy, wiedzieć musimy, czym jedziemy i wiedzieć musimy o tym, jak jadą i gdzie jadą inni. W samochodzie mamy sposoby pokazywania naszych intencji na drodze przy pomocy świateł. Światła hamowania, światła pozycyjne określają nasze miejsce po zmroku, gdzie jesteśmy. Światła mijania oświetlają pewną część jezdni, która jest przed autem. Są też kierunkowskazy. No ja myślę, że kierunkowskazy to są podstawowe światła informujące innych o naszym zachowaniu, o naszych zamiarach. Zresztą słowo zamiar jest przy migaczach, przy kierunkowskazach w kodeksie drogowym używane właściwie zawsze. Kierunkowskazy używamy praktycznie w dwóch przypadkach. W momencie, kiedy zmieniamy pas ruchu i w momencie, kiedy zmieniamy kierunek jazdy. Jeżeli się zatrzymujemy, kierunkowskaz może być, można, bo to jest dodatkowa informacja, że to hamowanie, które jest właściwą formą informacji o naszym zamiarze zatrzymania się, to jest światło hamowania z tyłu. Ale ten migacz da dodatkowo informację, że to hamowanie nie jest spowodowane czymś na drodze, tylko że naszą intencją jest zmiana jazdy na postój. Kierunkowskaz jest bardzo ważny. I teraz jest cała dyskusja, bo jest grupa kierowców, niestety panowie taksówkarze w tym celują, którzy kierunkowskazów nie używają. No przecież widać, jestem na pasie do skrętu w prawo. Tak, ale ten przechodzień, który chce po tych pasach przejść, nie wie, czy ten samochód skręca, czy nie skręca. Ktoś inny, który jedzie z przeciwka, też chciałby wiedzieć. To, że ktoś jest na pasie do skrętu w prawo, to wcale nie oznacza, proszę Państwa, z praktyki to wiem, że on skręci tam w prawo. Czasem pojedzie. Na to trzeba patrzeć. Ja osobiście nauczony praktyką patrzę na to, gdzie ma koła skręcone, a nie w którą stronę kierunkowskaz włączony. Informacja, jaką pozyskujemy za kierownicą, jest podstawową formą zabezpieczenia przed nieszczęśliwym wypadkiem. Kierunkowskazy należy używać naprawdę wszędzie tam, gdzie komuś chcemy powiedzieć o naszych zamiarach.